Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. W dzisiejszym blo, blo, blogu, znaczy, bo jedni mają blogi, inni mają w gadu, a tu będzie w pieprz, bo, bo, bo każdy może wpieprzyć swoje pięć groszy. Dzisiejszy temat to jest, będzie o morzu, prawda? I tu mam taki pisak, prawda? Narysujemy sobie morze. I morze wygląda tak o. O kurwa. To takie, nie za bardzo on to, to niebieskie, ale... No tu drugi pisak różowy, może być różowy na przykład, bo mo, może, prawda? No i tu sobie takie, takie jest morze, o. O, to jest morze, prawda? Trochę takie małe, ale, ale na przykład większe jest morze, o. O, prawda? I to jest taki ogólnie akwen zamknięty. Jest morze, a że różowe, bo takie pozytywne bardzo, prawda? Tutaj sobie łódką płynie ktoś. Chociaż to nie za bardzo łódką. No to może być na przykład gruby facet w czapce i, i morze, prawda? Bo, no bo tu mu coś tam wyrosło. O. Chociaż z drugiej strony to może być czajniczek, filiżanka. No też może być. Bo w zasadzie morze to ogólnie jest słowo pojemne. Tutaj, prawda, może się wszystko zmieścić. A w ogóle ten pis, pisak to jakiś gejowski jest.